Cześć.
Cześć.
Powiedz mi, co wy tu dzisiaj robicie?
Mamy zlot hufca ZHP Dębica i harcerze z całego hufca podzieleni na patrole z drużyn muszą rozwiązać historię dotyczącą Tomka Wilmowskiego z Tomek w Dolinie Kangurów.
To ja mam takie pytanie. Czy taka praca, jaką dzisiaj wykonujecie, daje wam dużo szczęścia?
Myślę, że na pewno to jest dla dzieci bardzo duża radość, ponieważ mogą troszkę pobiegać, poskakać, dowiedzieć się czegoś nowego, co im się później też w szkole przyda.
A czym jest dla nas szczęście?
Może z zadowoleniem z życia?
Często się uśmiechamy?
Myślę, że tak.
Wystarczająco?
Zależy od dnia.
Szczęście mają bogaci.
Tylko pieniądze. A jak pan na przykład taką rudą na ulicy zobaczy, to co, nie uśmiechnie się pan?
Dziewczynkę.
Dla każdego to jest coś innego po prostu, także.
A dla ciebie?
Rodzina, bliscy, uśmiech innych ludzi po prostu.
Szczęście to każdy odbiera różnie, każdy to jest indywidualne, ale szczęście myślę, że to jest spokój, rodzina, dobra praca.
Pewnie dlatego, że codziennie wszyscy są uśmiechnięci, mam fajną rodzinę i wszyscy są szczęśliwi.
Że mam rodzinę, że mam przyjaciół i no, że otaczają mnie bliskie mi osoby, których kocham.
Kasa, tylko się liczy kasa.
Tylko pieniądze? A ja na przykład nie mam pieniędzy i jestem szczęśliwa, bo z panem rozmawiam.
No pani jest ładna.
No to wygląd, to co to ma? Przecież siebie nie widzę teraz w lusterku.
No ale
Ludzie, kontakt z ludźmi, to nie jest dla pana szczęście?
pani ma gadane dobrze, także.
Siedzi w wózku. Moje szczęście.
Jak często się uśmiechasz?
Co chwilę jak na niego patrzę.
Codziennie.
No ba.
Nawet jak płaczę.
Nawet jak płaczę, a zazwyczaj jak ma wymuszany płacz, to wtedy <laughs> często się to zdarza.
Szczęście z pieniędzy, szczęście z rodziny, szczęście, że coś się ma.
Bardzo często jesteś szczęśliwy?
No, często.
Szczęście, nie wiem. Nie wiem, szczęście, żeby w życiu się człowiekowi dobrze wiodło.
Rodzina, nowy rower.
Przyjaciele?
Tak.
Mam wspaniałego męża, dzieci. Troszkę ze zdrowiem, troszkę gorzej, ale mam cały czas nadzieję, że będzie dobrze.
To ja życzę dużo zdrówka i szczęścia.
Chyba to sami sobie tak musimy poukładać.
Rodzina.
Przede wszystkim rodzina.
Dzieci.
Miłość.
Dobry mąż, miłość. Tak, tak, skarbunię.
Przede wszystkim szczęśliwa rodzina.
A pan jest szczęśliwy?
Tak.
Jak często się pan uśmiecha?
No, <laughs> kiedy mam tylko okazję.
To, że się mi dzisiaj córka urodziła.
O, to gratuluję bardzo. To jest powód do takiego pięknego uśmiechu, więc ja proszę do kamery.
Piękny uśmiech, tak? <laughs> Ładny uśmiech, no.
A dla ciebie czym jest szczęście?
To, że mam siostrę.
<laughs> Ale trafiłam. A jak często się uśmiechamy?
Codziennie.
Cały czas się uśmiechamy.
Splotem dobrych wydarzeń dla mnie.
Splotem dobrych wydarzeń. Super. A jak często się uśmiechasz?
Często.
Bardzo często.
Szczególnie jak widzę takie piękne panie jak pani.
Mieszkańcy Dębicy często się uśmiechają?
Generalnie Polacy się nie uśmiechają.
Dlaczego?
A mieszkańcy Dębicy myślę, że też również no rzadko widzę ludzi uśmiechniętych, którzy idą ulicą i się uśmiechają, albo nie wiem, trzymają się za ręce, albo się całują na ulicy. To jest rzadkość w tym mieście.
Można to inaczej nazwać?
Powodzenie, zdrowie. No to zdrowie też właściwie od szczęścia zależy.
Jest pan w życiu szczęśliwy?
Myślę, że tak.
A często się pan uśmiecha?
No staram się często.
Rodzina, dom, zdrowie.
Miłość?
Miłość też.
A jak będziesz na dobrych studiach, to będziesz szczęśliwy?
Tak.
Dlaczego?
Bo będę miał pracę, rodzinę i po prostu będzie dobrze.
Normalnie, no człowiek się cieszy, jak wstaje, jest słońce, jak ciepło, no to jest dobrze.
Czyli rano pani wstanie, jest piękny uśmiech, tak?
Tak, na pewno.
A jaki jest powód do uśmiechu?
Jak ktoś coś powie pociesznego takiego, albo ja wiem, prawdziwego, albo coś życzy, no to się człowiek też cieszy.
A jak często się uśmiechasz?
Bardzo często, szczególnie kiedy są ze mną moi przyjaciele i jest fajnie.
Prawie codziennie.
Często.
Bardzo często. A z jakich powodów?
No, na przykład jak coś fajnego dostanę na urodziny.
Uśmiechniesz nam się do kamery? Taki ładny uśmiech. O, super. To ja proszę taki piękny uśmiech do kamery. O, super. To ja proszę taki piękny uśmiech do kamery. To zawodowy uśmiech numer 5, pokazujemy zęby. 3, 4.
Trudno doradzać, żeby być szczęśliwy, bo ktoś mówi, a chciałabym być szczęśliwa, chciałbym być szczęśliwy. No to bądź.